Witaj, z tej strony Aneta Piątek-Zwierzak, założycielka Fitnessacji, a tutaj nasze studio treningu personalnego i minigrup pełnym mocy i energii. Jeśli szukasz miejsca, gdzie nie będziesz kolejnym numerkiem, trafiłaś idealnie. U nas jest kameralnie i dzięki temu konkretnie. Trenujemy w kameralnych minigrupach, gdzie Twój trener zna Twoje imię, Twoje cele, a czasem Twoje wymówki. Robimy treningi personalne, minigrupy do maksymalnie sześciu osób dla Twojego komfortu i nie, nie musisz być sportowcem, nie musisz być fit instagramerką, żeby zacząć. Wystarczą dresy i leginsy też mogą być. Bo wiesz, u nas chodzi o coś więcej niż tylko mięśnie. Chodzi o Twoje samopoczucie, energię i siłę, nie tylko tą fizyczną, ale i psychiczną, abyś odreagowała życie codzienne. Bo jak już raz poczujesz, co potrafi Twoje ciało, to już nie ma odwrotu. Mamy klientów, którzy przyszli tylko na chwilę, a zostali na lata. Bo u nas jest bez presji, bez spiny, bez oceniania, a w zamian dostajesz dużo wsparcia i pozytywnych zakwasów. Chcesz zacząć, ale to pierwszy krok jest najtrudniejszy. Jednak jak tylko go wykonasz, my zajmiemy się resztą. Do zobaczenia na macie.